Elektryczne, jakieś właśnie takie techniczne sprawy y, spadku terenu, żeby przewidzieć, że na przykład jeżeli jest y, duże nachylenie, prawda, terenu, wtedy jest narażone, prawda, na, y, w czasie ulew na spływanie. Jeżeli posiejemy trawę na... Mm.
Pani Joanno, przepraszam. Słuchajcie, kochani, tutaj ja wejdę tylko w słowo dla pani, która kończyła właśnie uczelnię i proszę bardzo, tutaj mamy wypisane kierunki architektury i krajobrazu na wyznaczonych. Widzicie, na pierwszym miejscu tutaj mamy zaznaczoną Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, te S G G W, to jest skrót od pełnej nazwy Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. To jest bardzo, prawda, z tradycją długoletnią, no już.
Bardzo też jest coś, jak, jeżeli nie ma wyobraźni klient dany, to można właśnie w ten sposób przedstawić, prawda? Yy, też oczywiście z jakimiś, prawda, yy, rzutami bocznymi komuś, żeby mógł jakoś sobie wyobrazić yy, dany teren, czy może w ten sposób. I oczywiście można przyjąć sobie, prawda, y, legendę i, i według tej legendy y, y, robić, prawda, czy, czy taki ogród głównie y, tutaj był.
Słuchajcie, tak jak pani Joanna zachęca, najprzyjemniej to chyba jest współpracować i tworzyć właśnie wspólnie z przyrodą. To jest chyba radość taka największa. Dziękuję pani Asiu i tutaj młodzież jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, proszę wstańmy.
Ojej. Dziękuję, ale nie chciałam. Dziękuję bardzo.
Paulina, weź się przestań.
Słuchajcie, ja wam dziękuję i idziecie na...